Co? Tomi Czek ma nutę? Ty na serio? Ty, czekajcie, ja to muszę zaraz sprawdzić. Taki krótki jeszcze ten będzie. Jak już, bo i tak pewnie z tego odcinek zrobię. Pozdrawiam ludzi na live'ie. To ten, no wbijajcie na case dropa. Wiecie, zawsze możecie mi to coś tam dać. No na przykład możecie mi dać, nie, na Survival plus Gildia albo na Czesie. Będę grał na Czesie od nowej edycji z Czekusiem, z Mimikiem. Jak się w ogóle pogodzimy? Dobra, teraz recenzja będzie. Bo i tak pewnie z tego odcinek będzie, także czekajcie, już wpisuję. Tomiczek. Co to jest? Jakaś ziemia ucięta, czy co? Jak on by nawet tego nie podniósł, ten. Czekajcie, a ja wam to przyciszę, bo nie chcę, żeby słyszeliście takiego, co nawet ten. On mi proponował ten. Czekajcie. Znaczy bita ma ogólnie teraz spoko, nie wiem, mi się podoba teraz.
2021 zaczął się normalnie.
Normalnie nie. Autotune dorąbany jak nie wiem co. To jest pierwszy błąd. I no, nie wiem, tak dziwnie, tak trochę niesymetrycznie. Polecam jak coś, polecam.
Później było całkiem fajnie.
Fajnie.
Plac zabawa, lekcje zdalne, w sumie fajnie. Cały czas w domu zamknięty, czuję się bezcenny.
Cały dom? Nie, bo on musi, nie, bo ja, no to mi, że nie oszukujmy się, wczoraj wychodziliśmy, chłopie, to jak zamknięty. No chłopie, ogarnij się, chłopie, co ty masz za tekst, chłopie? Ja rozumiem, że ktoś ci coś tam układał, chłopie, ale że to sensem, chłopie, to było.
Chociaż trudno w domu, to covida nie życzę nikomu.
Oho, wypikać, bo mi demonetyzację zdejmą, znaczy zdejmą mi kasę z tego filmiku. No i widzisz, Tomiczek, tak nie wolno, widzisz? Tak nie wolno. Ja to sobie wypikam i sobie zapamiętam.
My lecimy na głośnika jak wiesz jak. Zwariowany wszechświat. My lecimy na głośnika jak wiesz jak. Zwariowany wszechświat.
Dobra, refren ma dobry, to już nie będę ten. Już nie będę ten, wszystko ten. No ale cóż.
My lecimy na głośnika jak wiesz jak.
Dobra, te oho, nie, potrójne, nie wiem, w jakiejś milisekundzie. No to nie pasuje, chłopie.
My lecimy Na głośnika jak wiesz jak.
To też było niepotrzebne dodanie tego, nie wiem.
Jadę do sklepu, biorę monsterka. Widzi mnie pani sprzedawczyni.
Ja jadę do, biorę monsterka, jadę do, nie, czekajcie.
Jadę do sklepu, biorę monsterka.
Jadę, po co on bierze monsterkę? Nie, jadę do sklepu, biorę monsterka, widzi mnie pani sprzedawczy, czemu nie mógł ni dokończyć, tylko nie rozumiem hopa. Mogły się chociaż ten lepiej dołożyć, ale jak widzicie z monsterkiem, to co z tym złego? W sumie masz, nie wiem, 12 lat, a pijesz monsterki, chłopie. To normalne już pije monsterki, chłopie. Już jakbyś wziął, chłopie, królową Coca-Colę albo Red Bulla, chłopie, to by było dobrze, a nie monsterka, bo monsterki się już tak naprawdę skończyły.
Widzi mnie pani sprzedawczyni. Wsiadam na rower i jadę pod szkołę,
I jadę po szkołę. Nie wiem, dziwne trochę mi to zabrzmiało, nie wiem, czy wy też tak.
bo tam najlepsze ziomki.
Nie wiem, po co to było dodane.
Ziemia się kręci, a bicik se leci i jest chill.
Biba się kręci i jest chill. No jak ma się Biba kręcić, jak ma być chill? Znaczy jak ma być chill, jak Biba ma ten. Jakby był chill, to by był chill, a nie jak Biba by była. Chłopie, ogarnij się trochę.
Wiemy, że wszystko ma swoją przyszłość, wiemy, że jest git.
Git. Nie wiem.
My lecimy na głośnika jak wiesz jak. Zwariowany wszechświat. My lecimy na głośnika jak wiesz jak. Zwariowany wszechświat.
Nie no, ale wiecie jaki jest ten? Wiecie jaki jest tego minus? Że on miał jakby piosenkę zrąbaną, znaczy piosenkę, znaczy beat miał spoko, wszystko ten tekst źle ułożony, to wiadomo, ale może miał dobrze ten ni, ale może nie dopowiedział. Też kiedyś tak miałem, mam piosenki sobie zachowane i ja już się wiem, o co chodzi, gdzie, jak. No i w sumie to Tomiczek, ja wiem, że to jest tylko do słuchania tam w Radziechowskiej, wiecie. Chłopie, spoko ci to nawet wyszło, ale wiesz, mogłeś się bardziej dopracować, chłopie, mogłeś jakiś teledysk z nami wczoraj puścić i byliśmy, chłopie, na marne z tobą, chłopie, żeby teledysk na kamień, chłopie, wszyscy byliśmy ubrudzeni, chłopie, rowery tak samo i nie wiem po co, chłopie, zawołałeś nas i nie, chciałeś teledysk i nagle o, nie, lepiej sobie tam kulę jakąś uciętą, nie wiem jak, nie wiem, po co on w ogóle tą kulę, ten, nie mógł normalnie sobie przybliżyć i usunąć te kąty niebieskie niż całą kulę. Człowiek się przynajmniej by starał.
No. A nie sobie dodać zdjęcie. Mogłeś chociaż, nie wiem, jakoś to sprecyzować, więcej dodać ten, znaczy ja wiem, że ci jak leszczu co ten, ale grafika to ja nie wiem, bo na pewno nie jest ten. Mogłeś chociaż to wpuścić w wakacje albo coś. Albo w wakacje zrób lepszego klipa, bo wiesz, chłopie, nie, to jest moja opinia, chłopie, to się nie martw, chłopie. No. Ja lecę, bro. No i ten, i lecę dalej z live'ikiem. To nara, byczku, i mam nadzieję, że ten, że po prostu się zobaczymy. Chłopie, może się zobaczymy jeszcze, ale z Mimikiem jeszcze wyjdziemy. Polecam jego kanał Mimik. Dobijcie mu 500 na tego, na SVP na zawsze, bo na crafcie gramy na Survival Plus Gildię i no zdonatujcie nas, koledzy kochani i koleżanki. No może kiedyś będę sławnym youtuberem, to nara, nara. Chciałbym jeszcze dodać, że on mi po nagraniu i napisałem, że mam recenzję jego, żebym ja mu podesłał i on oceni, czy puścić, czy nie. Nic mu nie puszczę, a to jest moja opinia, to czym on się martwi. Przynajmniej przy tym wyświetlenia i dislike'i zyska, dislike'i to jest jakby like. Nara.